Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale R P Garażowo. Znajdziecie tutaj wiele ciekawych informacji na temat pił, kosiarek i innego sprzętu. W zakładce kanały znajdziecie kanały, które ja też oglądam. Cześć, witajcie. Dzisiaj mam okazję pokazać Wam piłę Ursus. Piła Ursus, piła pod logiem Ursusa, tej samej firmy, co produkowała i produkuje ciągniki rolnicze i inne tam maszyny. Zabrali się za robienie pił spalinowych, kosiarek, traktorków. Miałem tą piłę w tamtym roku na przeglądzie. Tutaj yy, wystąpiła awaria pompki olejowej, ale o tym za chwilkę. Ogólnie piła się spisuje bez zarzutu już. A widzicie, tutaj są klamerki takie, zaczepy z dwóch stron do ściągania pokrywy filtra. Plastik dosyć taki twardy, solidny. Oczywiście jest to piła z tych samych, powiedzmy, części co te wszystkie chińskie, czyli karter jest składany z dwóch połówek. To jest to samo co też piła N A C. Te wszystkie inne yy, hardery i inne to są te same piły. Co tu można o niej więcej powiedzieć? Generalnie troszeczkę lepiej, lepsze materiały są użyte w tych piłach i nie różni się ona niczym innym niż te wszystkie chińskie, niż ta piła, ta niby Husqvarna i ten niby Stihl, te podróbki, które też były już na kanale. Tam też było o wymianie pompki oleju yy, pokazane yy, jeszcze inne yy, problemy z tymi piłami, jak je tam roz-, rozłożyć na części pierwsze i złożyć. Także jeśli ktoś by chciał, szukał materiału odnośnie takiej piły jak Ursus, to, to będzie to samo, co tam Husqvarna trzysta sześćdziesiąt pięć, ta podróbka Husqvarny, bo to nie jest Husqvarna. Co tu jeszcze? O, już mi się tutaj olej wylał, ale to wam od razu pokażę właśnie, co tu było wlane. Wlana tu była przeróbka i tym samym ta pompka nie, nie do końca, w ogóle pompki w piłach nie do końca dobrze znoszą przeróbki, więc nie ma co tutaj się yy, bawić w takie przerobianie przeróbki oleju, tylko lać olej tak, jak ma być do łańcuchów. Zajrzyjmy tutaj do środeczka, czyli pod tą osłonę, jak to wygląda. No oczywiście, jak to w większości tych pił wszystkich tak. I ten filtr jest dość tak przykurzony, czyli widać, że piła pracuje. Oho, i to gruba warstwa, także to będzie do czyszczenia. Ta piła kosztuje około pięćset pięćdziesiąt złotych, czy tam sześćset złotych. Na pewno są tutaj lepsze pod, podzespoły, lepsze części użyte niż przy tych wszystkich tańszych chińskich pił, piłach za trzysta złotych. Już to jest fajne, że jest to na takich spinkach, to już jest to duży plus. Odnośnie budowy pompki oleju, tutaj mamy pompkę oleju, łącznie z napędem tej, tej pompki. Także to będzie do wymiany.
Rozkręcę na części pierwsze i pokażę, jak to zrobić. Coś mi ostrość szwankuje. Wyciągamy sobie tutaj taką zaślepkę. Mamy w środku kupę smaru. Tu musimy taką zawleczkę stąd wyciągnąć. Czyli wciskamy sobie w ten sposób. Widzicie? O, i wyciskamy sobie. O ile da się wyciągnąć. Jak nie, to trzeba kombinerkami się posłużyć. I jeszcze inaczej. Tu jest zabezpieczenie, więc sobie to zabezpieczenie ściągniemy. Najlepiej to sobie jest zepchnąć śrubokrętem, czyli jednym z jednej strony, drugim z drugiej strony i pchnąć mocno i wyskoczy. Tylko żeby nie prosto w oczy. O. Hop. Ściągamy sprężynkę. Hop. Która tu była i mamy tą część, że tak powiem, na wierzchu. Możemy to wypchnąć całe. O. I co my tu mamy? No i tyle? Sprężynka. No to tyle. Więc tak, to jest nasza pompka oleju z chińskiej piły. No i dobra, jestem z powrotem. Wyczyściłem to sobie trochę, przedmuchałem. Jak on tu jest wycięty, widzicie? No. I teraz obracamy to. Przybliżamy tutaj tą pompkę bardziej w tą stronę lub do tyłu. Tym samym regulujemy tutaj ilością oleju, który przez tą pompkę przepływa. I w ten sposób mamy regulację tutaj smarowania.
Jeśli macie problem, żeby tą sprężynę tak ścisnąć, żeby założyć to zabezpieczenie, po prostu sobie wkręćcie. Załóżcie zabezpieczenie, a potem sprężynę po prostu nakręćcie jak śrubkę. Także przeskoczyłam przez to zabezpieczenie. Zakładamy sobie tutaj ten wężyk i zakładamy sobie tutaj to zabezpieczenie. Oczywiście dając wpierw troszkę smaru. Dałem trochę smaru, także widzicie, taką pompkę rozebrać nie jest taki większy problem. Chwila, moment i gotowe. Co jeszcze Wam pokażę? Napęd pompki, który za pośrednictwem tej, tutaj tego gwintu przenosi nam napęd na naszą pompkę w ten sposób. I tutaj widać już mocne zużycie tutaj tego gwintu, co jest spowodowane tym, że pompa przez brud była zablokowana i wytarło tutaj te zęby. Co jeszcze? Druga sprawa, przewód olejowy, czyli ten przewód, który idzie nam ze zbiornika oleju do smarowania. Ważne, żeby ten filtr był czysty. Na to zwracajcie uwagę, ten jeszcze jest do mycia, do czyszczenia albo do wymiany. Tutaj te połączenia muszą być szczelne. No i wiadomo, olej idzie nam w ten sposób, więc tędy też nam może uciekać trochę zawsze tego oleju. Yy, najczęściej w tych piłach właśnie są różnego typu wycieki. No więc tak to widzicie, to jest cały tutaj układ olejowy, ten układ smarowania łańcucha i prowadnicy w pile spalinowej tej chińskiej. Ja to sobie zawsze jeszcze dodatkowo zaklejam silikonem, żeby mieć tą pewność, że to będzie szczelne i, i montuję. I też osadzam tą pompkę też troszeczkę na silikonie, żeby tutaj te niektóre połączenia dodatkowo jeszcze uszczelnić. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, hej, cześć!